Jesteśmy ciekawi, czy dzisiaj doczekamy się hymnu Wisły, skoro gospodarzem tej konfrontacji jest Wieczysta.
Nawet jeżeli nie wybrzmi, to kibice nie pozwolą, aby on nie wybrzmiał z trybun. Oczywiście to zawsze jest tutaj
Przywitanie kapitanów obydwu drużyn, gwiazda pierwszej wielkości Wisły Angel Rodado i były wykonuje very good job w Krakowie. Zestawienie Wisły w bramce z numerem dwudziestym ósmym Letkiewicz, czwórka piłkarzy linii obrony, trzydzieści cztery Giger.
Pusicza i ich kolegów, bo, bo to są ludzie, którzy bardzo szybko, bardzo sprawnie, technicznie operują, operują piłką.
Zaczęła Wisła, też jedna zmiana w zespole Wieczystej Kraków, jeśli chodzi o te decyzje personalne trenera Carbo. Teraz Kuziemka, Kuziemka, fantastycznie! Erthaler obok bramki Wisły, jeszcze chyba tam piłka po nodze jednego z zawodników Wieczystej.
Bliska strzelenia pierwszego gola.
Jeszcze raz Austriak z narożnika, dochodząca piłka! Fantastycznie teraz Mikułko po tym uderzeniu. Osaczony już przez czterech Wiślaków, dobra interwencja Grujcicia, Lelieveld, Rodado, Rodado, Rodado! Słupek, Rodado! Piłka w siatce, ale chorągiewka. Czekał, czekał asystent. No to w zasadzie można było kalkulować wcześniej. Ja jestem naprawdę wielkim, wielkim przeciwnikiem tych przepisów. Rozwiązanie, zaprosił Erthalera, Kuziemka musi tutaj ruszyć w tej akcji, szukać zrobienia przewagi, ścina Maciek do środka, Duarte i broni Mikułko. Kolejna jego świetna informacja, ale wywoła- interwencja, ale wywołaliśmy do tablicy.
Przed momentem.
Piazon. On będzie dośrodkowywał z narożnika boiska. czterdziesta siódma minuta się rozpoczyna i gol dla Wieczystej, ależ to rozegrali ten niesamowicie skuteczny, jak już mówiliśmy, zimny, kliniczny Feiertag trafia do bramki Letkiewicza. Czekali na swój moment, czekali na ten stały fragment gry podopieczni Cecherza i mają prowadzenie przy Reymonta.
Lepszego momentu sobie Wieczysta wymarzyć na objęcie prowadzenia nie mogła. Końcówka pierwszej połowy. Popatrzmy raz jeszcze. Odskakuje tutaj od Dudy. Tak naprawdę Duda na moment nie spojrzał, gdzie jest piłka. Patrzył na Feiertaga, nie patrzył, gdzie jest rywal.
Lelieveld do Duarte. Zatrzymali to gracze Wieczystej, już nie pozwoli zagrać kolejnej akcji Bartosz Frankowski. Na razie bliżej lewej strony Erthalera, natomiast Igbekeme, Carbo, Duda to będą piłkarze za plecami Rodado. Przypomnijmy składy obydwu drużyn. Giger, Kuziemka, Kuziemka i Pestka, Kuziemka. Wreszcie akcja w jego stylu, ale Mikułko to jest dzisiaj najlepszy zawodnik Wieczystej. Jeszcze jedna sytuacja Igbekeme nad bramką, natomiast Jedrzycki zrobił tam ruch, domagał się piłki Kuziemka, teraz przepuszczenie Dudy. Kuziemka, Duda, pole karne, Duda jeszcze przekazał, poprzeczka, Jeszcze Carbo! Obramowanie bramki tutaj ratuje Wieczystą. Popatrzmy, Erthaler, on tutaj nabiega na piłkę. Duda. Bardzo dobre zagranie po ziemi do swojego partnera z linii pomocy, ale wciąż Wisła przegrywa.
Raz jeszcze kluczem do tej dobrej akcji był Kuziemka. Jego wprowadzenie tą piłką do Dudy, który też dobrze w tą drugą linię nabiegającego Erthalera znalazł. No trzeba trafić w światło bramki. Musisz tą piłkę oczywiście skontrować w sposób inny, aby tutaj nie mieć takich wątpliwości, bo przecież tych sytuacji Wisła ma, ma sporo, ale może to jest...
Igbekeme do Kuziemki. piętnaście, szesnaście minut podstawy. Coś pewnie jeszcze dorzuci arbiter. Erthaler, Duda, okazja, Mikułko, Mikułko po raz drugi. Któraś to już interwencja bramkarza Wieczystej cały czas. Już Krzyżanowski do Dudy. Duda z dystansu. Mikułko spokojnie. Rodado. Baniowski. Baniowski na pole karne i gol! I piłka wpada do bramki Wieczystej w dziewięćdziesiątej siódmej minucie. To się wydarzyło. Tutaj się starali, pracowali, chcieli to wytargać, wywalczyć, a Wieczysta ona w zasadzie skoncentrowana na wybijaniu, na obronie w tej drugiej połowie już się
Brawo dla Wieczystej, brawo, że tak długo, mimo wszystko, że nie oddawali strzałów, że bronili, konsekwentnie starali się tutaj przeszkadzać, bo przecież zdawali sobie sprawę, że przyjeżdżają do bardzo